Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront. Dzisiaj będziemy się bronili, tak jak obiecałem, będziemy mieli artylerię. Aczkolwiek jeszcze się zastanawiam nad tym, bo sprawdzałem, to możemy mieć sto pięćdziesiąt dwa, taką armatę. He, no i możemy mieć na przykład jeszcze taką, nie? Jeszcze porównajmy sobie z ciekawości tutaj w tym, że tak powiem, o, byśmy mogli mieć coś takiego. No i ona ma małą penetrację, no ale to jest sto pięćdziesiąt dwa milimetry, nie? I byśmy mogli mieć, o ile dobrze pamiętam, tą. Ta już ma penetrację bardzo dużą, nie? Naprawdę, moc jest tego działa. E, tylko no, na, nam głównie chodzi o to, żeby ich z daleka, nie? Więc myślę, że jeszcze w ogóle nad tą, nad piechotą myślałem, nad moździerzami. No ale nie można mieć wszystkiego, nie? Więc tak jak do obrony, żeby to przetrwać jakoś, to, to myślę, że te sto pięćdziesiąt dwa. Później już byśmy mieli dwieście osiemdziesiąt nawet, więc myślę, że całkiem spoko to by było, nie? Więc sobie odblokowuję. Jeszcze zostanie jeden punkt, ale no. No bo do przebijania pancerza to mamy I S a w razie czego, nie? No. No i tak, tutaj uzupełnimy sobie, bo tu bardzo dobra ta załoga jest. Gazik się przyda. No i tak, o, prawie tysiaka to kosztuje. No i tak, tutaj sztugi. Tutaj I S a naprawimy. No i tutaj sobie weźmiemy to. Yy, tutaj też naprawiamy. Tak. Tu. Mm. I możemy sobie zrobić takie przetasowanie małe. Przecież i tak tutaj, żeby zmieścić jakieś, jakieś jednostki, to tu dwanaście punktów, tak? To tak zrobimy. Tu zamiast może sztuga weźmiemy sobie jeszcze jedno też takie działo.
Powinniśmy jakoś sobie poradzić. A przy okazji nowe osoby zachęcam do subskrypcji, bo często się pojawiają odcinki i jak będziecie pisali na przykład komentarze, to będę mógł coś zmienić, bo bardzo chętnie odpisuję każdemu. No i macie wpływ na kanał, tak to nie. I co tam jeszcze? Takie armaty. Hmm. Z drugiej strony taką armatę. Tylko że mało ma penetrację, nie? Ta też ma, no. Hmm. A ile kosztują te armaty tutaj do te czternaście, tak? Tu mam sześć. Tu tak. dziesięć. Nie wiem, czy tą, tego pancera mieć, mówiąc szczerze. To, to tak na wypadek. He, dwa takie. Gdybyśmy mieli dwa czołgi, no trzy w sumie, chociaż ten to, to, to trochę tak lipa. Ile nam tu brakuje? Mamy dziesięć, tu osiem, tu sześć, no takie niedobitki, tu jeszcze mamy trochę. Hmm. To tu nawet nie przebijemy, nie? Tym też. No nie, to myślę, że to nie mogę jeszcze co najwyżej kupić yy, medyków, inżynierów to mamy w tym. A nie, przepraszam. Jeszcze... Nie, dobrze mówię. Jeszcze trochę tych punktów. Nie, tu mamy dwadzieścia cztery, co ja mówię? Coś mi źle obliczyłem. Eee, no to wszyscy mają. To w sumie... Ale to i tak to. Mogę kupić co najwyżej jeszcze jedną tą. O. I chyba to starczy. No chyba że medyków jeszcze w razie czego. O. Bo już pięć minut wybieram, widzę to. <laughs> No i co? Bronimy się, nie? Zobaczymy, jak to będzie i widzimy się zaraz. Dobra. I co my tu mamy? Wow, jak dziwnie. E, na pewno chciałbym tak, to i to. Z której strony oni przyjdą? Chyba z północy, z tego co mi się tu wydaje. Ale dziwnie w dole w ogóle to jesteśmy.
Tutaj znowu tak, a tu? A tu znowu tak. Myślę, że chyba tutaj będziemy... Dobra. Czy ja mogę jakoś podpiąć? To nie mogę. O, zanim oni to doprowadzą, to trochę strach. No ale dobra, no prowadźcie. Ile jedziecie? Na cztery na godzinę. Powolutku. No ale to jest, kurde, kawał. Kawał tej, nie? Armaty. Dobra, wy tego Jesa też tutaj dawajcie. Wow, co to za jakiś lag był. No a co, te punkty zostawiam, niech się pomordują. Mam nadzieję, że na ten pierwszy nie skierują wszystkie siły, no ale na to, to już nie mam wpływu. Tu też całkiem spoko. A tu co, rozumiem, że jakieś Maksima jak ukrytego mają. No spoko. Tu też Maksim też. No fajnie, fajnie. Dobrze te miny tu są, mam nadzieję, że coś te miny dadzą, nie? Tu też jeszcze gdzieś macie poukrywane. W ogóle da się ten? Sprawdźmy. O, da się, dobra. E, dawajcie. Nie będziecie tego ciągnęli, moi drodzy. Wy tu jedźcie, gaziki. Tu. Dobra. Ciągnijcie to wszystko, tak jest. No, wy tu popierniczacie, tu nawet trzydzieści na godzinę. Co tu się też wydarzyło? Dawajcie. Chciałem tu też zrobić jakieś umocnienia, coś, żeby to jakoś dawało radę. No i przy okazji jakich wszystkich... Kurde, nie wjeżdżaj mi tu. Wszystkich pogrupuję. Wiem, że można za pomocą... Kurde, nie niszcie mi tych karabinu zestrzelić. Ktoś pisał z was. Samolot. Mam nadzieję, że, że, że z tego sztuga to jakoś damy radę, nie? No ale... Zobaczymy. Kurde, no fajny ten I S jest mimo wszystko, ale obrywa tak, że szkoda gadać, nie? Podobna obrona co wtedy będzie, wydaje mi się. Co sztugiem broniliśmy się.
No i tak. Yy, co ten sztuk tu? Okej. Okay. Rozpiąć, tak jest. No i tak, wy ustawcie tu tak. Mam nadzieję, że amunicji nam w ogóle też... Co to jest? A, to jest... Nie no, co jest? Czemu nie ma amunicji? Nie no, mają, dobra. Się wystraszyłem, bo... Przecież w środku nie było. Bo oni to, to mają he, dziesięć naboi, nie? Więc za dużo to nie mają. Dobra, no i co? Wy też w tą stronę ustawiać się. No jak tu gruchnie pół tony prawie, ja pierniczę to. A wy się co, poblokowaliście, nie? Chodźcie tu. E, tak, jeden tu i tak wy. Wyskakiwać, tak jest. E, budujcie dla... No co jest? Tu, o. Budujcie dla moich czołgów te okopy. I ty... Ty to też dobrze by było, jakbyś tu wybudował to. Okej. Też rozłóżcie się. Kurde, mam nadzieję, że te czołgi to mi tyle mi to wystarczy, nie? A ta pancertruja też niech tutaj... Nie wiem, niech tu może będzie. Dobra, gaziki. Gazik niech tu na razie będzie ustawiony, w razie czego do jazdy szybkiej. Stawcie się. No oby nas nie zaatakowali pierwszych, nie? Wy zanim to wybudujecie, to też trochę minie. Dobra. Oho. Stąd atakują mnie dobrze. No zobaczymy, na, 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 na czym się pierwsi skupią. Tutaj to już w ogóle blisko jest. No ale... Hmm. Jedzie, co tam? Marder.
No nie, jadą typowo na ten. Mogliby huknąć, no dwieście pięćdziesiąt metrów, nie? Kto ci biegną tam? Tu. Taki flak, dobra. Tu Opel Blitz. Dobra, no nie skupili się na nas, więc git. Wow. No spoko. Ale to nie moi? Nie, to oni. Co? Będziecie strzelali? Strzelać, panowie, dawajcie. No. Huknijcie. Poszło. Hmm. Nie będę komentował. <laughs> Dobra. Czołg niech się tu w tym chowa. Dobra, wy panowie też tu chodźcie. Dawajcie, dawajcie. No walcie, no dobra. Macie walić tu. Sapli niech se tu wiedzie. Kurde no. Słabo. No ale dobra, chociaż te działa coś tam robią, nie? Z daleka, bez narażania. O, jak ci są tutaj, to tylko wieża, nie? A ci? O, ci to tak... He. O, dobra. Ale tu już rozwalili tego, dobrze. No walcie śmiało. Kurde, ten nawala tu tym siedemnaście centymetrów, matko. No, o, no pięknie, pięknie. Elegancko. Nie tyle co sam czołg, ale dobrze, będziemy mogli go przejąć w razie co. Amunicję mają chłopaki, super.
Dobra, możecie teraz tu walić. A wy też tu. Doświadczenie już zdobywają, więc dobrze. Dobra, wy zbudujcie okopy. Nawet się bronią w tym dole, nie ukrywam. Jeszcze został jeden punkt. Sami się chyba wysadzili. Będzie ładny ten. No. Wow, teraz to mi się kliknęło. No kurde, aż się prosi, ich jest tu tylu. Walcie tu, no. No. Ładnie. Ładnie. No, zajęli to. Pierwszy. Walić, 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 no. Strzelać. Jest. Elegancko. Nie no, krzywdę im zrobimy na pewno. Nie chce mi się wierzyć, że to tak bez żadnych tych, no. Dobra, możemy tutaj sobie kolejny wybudować ten. Ten tu kopie, no. Nie kopiesz? Czemu nie kopiesz? Kop, no, chłopie. Siedem, co to jest? To jest granatnik taki. No nie, no skupili się teraz na mnie. No ale dobrze, no walają. Co tu jedzie z D K Z? Pykajcie ich. Ojej. Eee, odwróćcie się. I strzelajcie teraz. Gdzie on jest? Tu? Tu.
Dobra, pierw tutaj wy. E, chodźcie tu. Albo możecie tu. O cholera, teraz to ładny napór tych ludzi jest. O, czuję jak F P S-y mi spadają. <laughs> Niestety. No ale prują ładnie. Dobra, moi niech się pochowają. Matko, co jest? Sztub zabił desantnika. Prujcie, prujcie w nich. Amunicji jeszcze trochę mamy, widzę. Dawajcie. Okej, wy możecie, nie wiem, jakby jeszcze się sytuacja popsuła. Tu kolejny. A wy chodźcie tutaj. O cholera. Wiem, co to jest. Dobra. Bardzo chciałbym tu przyjechać. Nie wiem, czy mi się uda. O, psia krew. No, tutaj przyjechać będzie ciężko, aczkolwiek yy, mam jeszcze pomysł. O kurde. Oni tu ładnie dostali. No nic, dobra, brońcie się po prostu. O kurde, tu dostał jeden chłop. Eee. O chust. O, o. Z czego dostał ten jest? Z pancer czwórki? I co, aż takie szkody zrobił? Kurde, niedobrze. O shit.
No i lipa. Ten Morzer też jest, no ale nie udało nam się niestety powstrzymać tego Morzera. No i kuku narobią, nie? Ale dobra, jeszcze mamy Sztuga, który jakoś tam broni się, no i mamy... Dawajcie, dawajcie, szybciutko. Och, kurde. Ktoś tu przeżył w ogóle? Inżynierów dawajcie tu do auta. Dostali, dostali niestety. Nie, no tu mamy ludzi, no póki nas tym Morzerem nie wystrzelają, no to tu czołgi nie powinny wjechać, nie? Mimo wszystko. No a ciebie co, no kurde. Czy ty wystrzelisz coś tutaj? No odwraca to nawet chłop, dobra. W ogóle jeszcze mamy niby jakichś ludzi, więc yy, dawajcie do tego. Yy, wy się wycofajcie. Ła, co to coś wjechało? Z czego oni tu tak prują? W ogóle wy weźcie, przykucnijcie czy coś, kurde. To już nie są moi, ta? Wycofajcie się. No gdzie tu jeszcze mam jakichś ludzi? Kurde, nie widzę. Podświetlenie jakieś, szybko coś. Chyba nie mam. Tu jeszcze jakiś jest pojedynczy jeden, a to jest inżynier. Siadać tu. No i co? Nawalajcie tutaj. No. Tylko nie widzę. Hmm. Jeszcze dwieście pięćdziesiąt punktów, no to myślę, że już nie zdobędą tamtego. Dawajcie. Co jest z tym gazikiem?
Dobra, panowie z działa. No tu był. Tu walczy. Tu. No. Coś tam dostał ktoś. Pewno w szoku niemałym. Jedźcie, jedźcie. O, tu zaczynają już przechodzić nas. Kurde, niedobrze. Bronić się, bronić. Osłaniać. My- medyków jeszcze mieliśmy, ale medycy... Gdzie to jest medyk? Tu jest tankman znowu. Są ci medycy? Tu są, o matko, no. Dawajcie, no, uratujcie tych ludzi. O matko. Słabo. Spróbujcie ich jakoś uratować, no come on.
Так точно, товарищ командир.
A co się stało z tym Morzerem? O matko, tu jest chłop z tym Maksimem. Oho, Marder. Uwaga. Dobra, póki jesteście tu, to walcie i tyle. No, strzelać. Panowie, dawać. Tu rozwali nam, ta? Uuu. Mocno. No, ej, strzelajcie, co jest? Wy niby tacy doświadczeni w ogóle i co? Nie wiem, blokuje się to jakoś, czy co? Albo wy? Teraz jakoś odpuścili, więc już w ogóle spoko. E, a wy co, nie wyjedziecie? Mhm.
No tak, to jeszcze tu jest ten oddział. Dawajcie może tu paru tego Maksima. O! No proszę, trafiliście. Brawo. Eee, to teraz chciałbym, żeby wy byście trafili... Aha, nie, nie, dobra. Ej, walcie, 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 szybko. No i pięknie. Eee, nie wiem, czy kontynuować, czy... Dobra, close. Bo i tak to w sumie ciężko już było tutaj ludźmi to pozdobywać. No ważne, że się udało i do przodu kolejna ta. Dostaliśmy punkty. No. To elegancko nawet. Dobra, dobra obrona tymi działami, artyleria i tak dalej. To obrona artylerią, fajnie. I następne mamy, no zostało ile nam tych punktów? Jeden, dwa, trzy i chyba cztery, no tak to rozumiem. Barykady albo olkatówka. No będzie ciężko. No ale zobaczymy, może coś, coś zadziałam. Tutaj tego nie odblokuję. No zobaczymy, może czołgami bardziej. No, albo dziełami. No nic. Dziękuję wam za obejrzenie, że wytrwaliście do końca. No i co, widzimy się w następnym odcinku. A jeśli się podobało, zostawcie lajka, bo to bardzo motywuje do dalszego nagrywania. Trzymajcie się, hejka.